Nie wiem, jak to się stało. Przez przypadek poszedłem sobie na spacerek na plac Prado. Myślałem, że będą pustki, a tutaj co najmniej tysiąc osób, a dzień jest zwykły, no jest sobota. Wszystkie bary pełne, wszystkie restauracje pełne. Oczywiście nie mówię w znaczeniu, że ludzie się tu będą zarażać, ale maseczki, dzieci w maseczkach, dzieci się bawią. Kto chce, je co chce, pije co chce. Jest to fenomen, ponieważ możecie wejść na mój film o Nowym Roku, Sylwestrze na placu Prado w Gandii i na pewno było wtedy tutaj jedna trzecia tych ludzi, którzy są teraz. No ale jeżeli są to jednak to jakieś obwarowania, to ludzie się naprawdę zachowują. Mi już zwrócono ze trzy razy uwagę, że tylko mi się zsunęła maseczka. I to naprawdę mogę polecić.